Widzowie, do Dead Rails dodali mega epicki tryb, zobaczcie na to, okej, wchodzimy sobie i wow, Nightmare, ale epicko. I dzisiaj sobie zagramy, no i zobaczymy, widzę, czy damy radę przejść najcięższy tryb Dead Rails. Co jest? Wow, widzowie, to będzie mega ryzykowne, więc oglądajcie do końca, stawcie suba i like, serio, już od razu mówię, stawcie suba i like, bo to będzie mega poświęcenie. Ja się boję, co tutaj się będzie działo zaraz. Tak, ale na początek bierzemy moją ulubioną broń, widzowie, o tak, to nam się przyda. I wiecie co, musimy kupić mega dużo węgla, bo ja się boję, ja nie wiem, co się będzie działo, przecież w Nightmare pewnie będzie, nie wiem, z 5 razy więcej osób, więc bierzemy na pewno 3 węgle. Tak, oraz dodatkowe amunicje, let's go, widzę, to będzie mega ryzykowne, okej, bierzemy. I teraz musimy zatankować nasz, widzę, pociąg, o nie, coś się zbagowało, okej, dobra, teraz tu i mamy prawie fulla, ale teraz zobaczymy, co, widzę, oznacza ten Nightmare, bo to oznacza, że to będzie mega, mega ciężkie. Wow, mamy pierwszy domek, widzowie, o nie, to ja już się boję, że tutaj coś będzie mega mocnego. W ogóle dodali do tej gry chyba katanę czy coś takiego i takie mega OP bronie, ale zobaczymy, bo ja nie jestem pewny, więc o nie, są zombiaki, okej, czy możemy je normalnie bić? Tak, okej, działa wszystko. Ej, co jest? Ja mam wrażenie, że oni mają więcej HP, widzowie. Ej, what? What? Ej, tu nic nie ma w tym domku. Czy dlatego to jest Nightmare? Czy tutaj w Nightmare modzie nie będzie nic w tych domkach? Jak ja mam przeżyć w takim razie? Ej, co to? Ej, widzowie, ja nigdy czegoś takiego nie widziałem w Dead Rails. W ogóle wy napiszcie w komentarzu, czy wygraliście Nightmare i jak daleko doszliście, bo to będzie na pewno ryzykowne, do ilu metrów. Okej, co to jest, widzowie? Mogę to walnąć? Ej, ja to biję! Ja to biję chyba. Ej, dobra, chyba jednak się tego nie da, bo tak biję z minutkę i nic się nie dzieje. Dobra, nie, wracamy, widzę, ale i lecimy dalej od razu, bo ja nie mogę zginąć. W nocy pewnie będzie z 2 razy więcej potworów, serio. Zobaczcie, ja ciągle zdobywam te rudy, widzę. Widzicie, to jest jakieś żelazo, widzę, ale nie mogę go wykopać, ja muszę mieć jakiś kilof chyba. Wow, kolejny domek, ale epicko, może tym razem będzie coś w tym domku. O nie, patrzcie, widzę, ich się mega długo bije, patrzcie na to, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 strzałów, żeby zabić zombiaka. I chwila prawdy, proszę, błagam, dajcie mi coś w tym domku. I jest, wow, wow, dwa itemki. Ale kozacko, czemu te domy są całe puste? To nie jest epickie, widzowie. A o nie, jednak jeszcze jeden itemek. O nie, zaczyna się robić noc i to dla wampirów. O, o, to będzie mega ryzykowne, serio. Wiecie co, zaryzykujemy, musimy to przetestować, widzę, mam pistolet, może mi starczy tyle naboi. Okej, chyba zabiłem wszystkich zombiaków, lecimy, ale epicko. Wow, ile to jest rzeczy. Dobra, bierzemy to, widzowie. Okej, musimy to, o, amunicja, tak. Będę miał więcej amunicji. Armor! Ale to jest epickie. Ej, dobra, dużo rzeczy tu mieliśmy. Okej, teraz musimy wyjść i czasowa. A! Wampir! Co jest? Ej, dobra. Nie, nie wiem w sumie, czy mają więcej HP. Dobra, bierzemy go i uciekamy, widzowie. No nie wiem, w sumie to... Czy to jest takie ciężkie? No jak na razie chyba nie. Okej, udało mi się zdążyć, widzę, ale lepiej nie ryzykować na razie, ponieważ mogło być jakieś... O nie, kolejny wampir. Mogą być jakieś przeszkody potem większe. Wow, nawet miasto tu jest, ale miasto się chyba... Jezus Maria!
Co jest? Ej, w ogóle muzyka się zmieniła w tej grze. Ale dobra, to jest mega dziwne, w tym mieście jest jeszcze więcej zombiaków, na pewno! Na milion procent, jest ich z 2 razy więcej. O tak, mamy 10 tysięcy metrów, widzę, ale epicko. Wreszcie nam się udało dotrzeć do pierwszych 10 tysięcy metrów i w sumie nie było tak ciężko, ale mało przedmiotów, zobaczcie. Ja mam tylko 2 przedmioty. <laughs> O nie, niestety zarobiłem tylko 50 dolarów. Ej, dobra, serio, mega mało dolarów się tutaj zarabia. Ale dobra, weźmy sobie kupmy amunicję. A jeszcze raz amunicję, a jeszcze raz amunicję. Okej, mamy 3, no. Może nam tyle starczy, zobaczmy, ile będziemy mieć teraz amunicji. Uwaga, i uwaga, mamy 160, dobra, to tyle nam chyba starczy. My od razu bez zatrzymywania się lecimy, widzowie, let's go. Musimy to wygrać, ale serio. Widzę, ej, co to? What? What? Ej, dziwny ten koń, jakby coś leżało obok niego, ale dobra. O, złoto! Co jest? Jak zdobyć kilo w tej grze jest serio, bo to już mnie wkurza, widzowie, to jest złoto prawdziwe. No zobaczcie tylko, ej, może jakąś klasę górnika czy coś takiego można kupić? Ej, w sumie to brzmi całkiem rozsądnie. <laughs> Ej, czekajcie, coś widziałem, co to jest, ej. O, boss, co jest? Widzowie, co? What? Co on robi w zwykłym miejscu? Ej, tu serio, dobra jest. Ej, elektrownia? Ale to dopiero 14 tysięcy metrów! Ej, dobra, nie wiem, co się dzieje, widzowie, ale idziemy tam, no na pewno tam idziemy, to jest epickie, o nie, miasto zombie tam też jest. Ej, tu jest, co to? Tam jest za dużo budynków, ej, mam wrażenie, że tam jest 5 razy więcej, bo... O nie, on mnie goni, on mnie goni! Co jest? No ej! Muszę go bić, muszę go bić, muszę go bić! Nie wiem, czy zdążę go zabić! Co, ile on ma HP? Co do Sigmy? Nie, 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 a! On tu wchodzi! Co jest? Ja ginę! Ja ginę, widzowie, ja ginę, ja ginę, ja ginę! Ledwo, patrzcie, ile mam HP, zobaczcie, ile mam HP, ja ledwo przeżyłem. Ale żebyście nie myśleli, widzę, nie będziemy budować bossa, już mnie tak nie pogrzało. I to jeszcze widzę w Nightmare, ale jak zostawicie dużo łapek, to może w sumie zostawię. Możecie napisać, widzowie, czy mam pokonać bossa, chociaż to będzie mega ryzykowne, ile złoto. Co jest? No nie gadajcie, wy nie rozumiecie, widzowie, patrzcie na moje HP. Od dłuższego czasu tak sobie patrzę i one się w ogóle nie leczy, czyli w Nightmare nie leczy się HP i patrzcie jeszcze, jakie ja mam sztabki. Dobra, aj nie, będziemy musieli coś z tym zrobić, ale ja jestem dosłownie na strzała, teraz do końca gry mogę być na strzała. O, zobaczcie, ale przyjemna wioska, co jest? Nie, nigdy nie widziałem tak wielkiej wioski, dosłownie, pierwszy raz w życiu widzę tak... A, co jest? Pierwszy raz w życiu widzę tak wielką wioskę. Nie, ginę, ginę, zginę, zginę, strzelę, jak mnie trafią, to zginę od razu. O nie, jeszcze burza, nie. <laughs> Jak mnie trafi piorun, to też od razu zginę, widzę, nie, to jest mega ryzykowne. O, mamy 20 tysięcy metrów, widzę, ja nigdy więcej nie... No patrzcie, to burza wali dosłownie w nas. Ja nigdy więcej nie gram w Nightmare tą grę, to jest zbyt ciężkie. Serio, ja nie wiem, czy ja dam radę w ogóle. Okej, a, co jest? Szybko, o nie, szybko, szybko, bierz to złoto. Nie, ja zginę, ja zginę, ja zginę, zginę. A, co jest?
To mi zabiera pioruny, w sumie to fajnie, dobra, idziemy stąd, idziemy stąd, widzowie. Proszę, złoto, bądź dużo warte. Uwaga, wow, 50 dolarów. A ja mam, widzę, jeszcze klasę, dzięki której zarabiam więcej kasy. Ale epicko, wow, mam już ponad stówę, dobra. To jest niby fajne, widzowie, ale wiecie, że to i tak nie będzie takie łatwe, jak wam się wydaje, bo dosłownie ile mamy kasy, uwaga, i 233, o nie. Ale jak mnie piorun walnie, to ja przegrałem. Ryzykuję, biegnę szybko do doktora. Ło, dobra, to było bliskie. Patrzcie, ile kupiłem bandaży, tyle muszę mieć co najmniej, skoro mi się HP nie odnawia, bo ja inaczej zginę na pewno. O, już mamy dzień, <laughs> ha, ha, ha. Okej, odnawiamy nasze zdrowie i idziemy do gunshopa w sumie, widzę, okej, czyli 3 bandaże starczą nam, abyśmy mieli full HP, muszę to zapamiętać. Na pewno muszę kupić najlepszą broń, widzę, to jest po prostu wymuszane, to trzeba po prostu, bo jak tego nie kupię, to ja będę noobem po prostu. O nie, ile amunicji, okej, raz, dwa, trzy, cztery, może tyle starczy, no nie wiem. Okej, mamy 96, ale zobaczcie, co ja odkryłem. Normalnie tutaj dodali po prawej stronie, że macie waszą zbrojkę, wasze ciało i waszą zbrojkę i widzicie, ile macie zbrojki. W sumie bardzo fajne, przyda się na pewno. Ale teraz czas na 30 tysięcy metrów, nie wiem, czy my damy radę, serio widzę, to już jest mało prawdopodobne. Widzowie, teraz spróbujemy wystawić jakiegoś zombiaka, o nie, ile ich tu jest. Bo ja chcę zobaczyć, ile HP, widzowie, oni znaczy ile ta... O nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No ja muszę zobaczyć, ile ja im zadaję. A! Co jest? O nie, widzowie, na dwa hity! A zawsze zabijałem chyba zombiaka na hita z tej broni, z tego co pamiętam. Co jest? Zabiłem zombiaka w zbrojce, ja nie widziałem, widzę, bo ja go przez ścianę biłem, ale zobaczcie na to! Co jest? Mogę mu zabrać zbrojkę? Ej, to by było mega przydatne, ale nie, nie da się. Co to jest? Widzowie! Ja wszedłem do jakiegoś domu dziwnego. O nie, on wybucha? To jest jakiś dynamit. On miał... O, co jest? Widzowie, to chyba nie jest zwykły domek, jak mi się wydawało. Coś tutaj jest. To jest, tu jest zombie, który strzela? Nie. A, to jest zombie, który strzela! Oni dodali takie... O nie, ta gra jest mega ciężka teraz. I ono, zobaczcie, normalnie jest zombie jak szeryf. Ale to jest dziwne, wiecie co? Muszę go spalić, sorry. Sorry, mordeczko. Haha. Sorry, musiałem. Wow! Ale epicki obraz, to też jest fajne. Ale o, mamy już full paliwo, let's go. Co to jest tam? Ej, widzowie, widzę jakąś jaskinię? Kopalnię? Ej, dobra. Wow! Piorun, ej, ryzykujemy? Dobra, widzę, przeczekałem. Ja muszę to zobaczyć, zobaczcie. Ej, nie, to jest miasto? To jest jakieś mini miasto, ej, w sumie. To do Sigmy, co to jest? Welcome to Sterling. Ej, to jest jakieś opuszczone miasto, to jest normalnie pajęczyna. Ej, widzowie, nigdy nie widziałem opuszczonego miasta. Wow! Ale to jest epickie bondsy. Jest, biorę je, haha. Kolejne bondsy! Ej, widzowie, czy to jest coś rzadkiego? No w sumie ja nie wiem, bo ja pierwszy raz takie coś widzę. Trzeci dom też bondsy, ja widzę, ja muszę wam po prostu powiedzieć, ale Dead Rails jest najbardziej epicką grą, jaką znam, ona jest top 1 u mnie, naprawdę. Ta gra za każdym update'em mnie zaskakuje, jest tak kozacka. Normalnie zawsze jest coś nowego, to jest mega, to jest moja ulubiona gra w Roblox. Okej, czyli w każdym domu po prostu były bondsy, już sprawdziłem wszystkie domy, ale tu jest jeszcze kościół, czy w kościele coś będzie? Biorę broń, gdzie ktoś jest? Wow, bondsy, ale epicko, ale czy tylko tyle? O nie.
Co to jest? Jade Tablet? Ej, widzowie, pierwszy raz takie coś widzę. To jest naprawdę ryzykowne. Ej, ale serio, to jest zbyt epickie. Co to jest za przedmiot? Czekajcie, to jest jakaś lista, coś tam napisane. Dobra, sprzedajmy to, spalmy. O nie, nie możemy. Ej, to jest dziwne. Ale dobra, widzę, patrzcie na to. Co to jest? Nie można tego założyć. Ej, mogę tylko to wziąć do ekwip. Ej, Nie, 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 żartuję, widzowie, żartuję, udawałem, że to czytam. Nie, tak naprawdę nie rozumiem tego. Okej, po prostu to na razie zostawmy i lecimy dalej, ale może to się jakoś przyda, no nie, może to spieniężę? Ej, no zobaczcie, strzelam głowa, głowa i nic, on normalnie, oni mają dwa razy więcej HP. Widzowie, w ogóle nie chciałem nic mówić, ale w momencie, gdy to nagrywam, Dead Rails ma prawie milion graczy online. Zobaczcie sobie, jesteśmy w Dead Rails i to jest napisane milion prawie graczy. Poczekajcie, odświeżmy to może i uwaga, uwaga. What? Prawie milion! Okej, zrobiła się noc, a my mamy 30 tysięcy metrów, let's go! Okej, chcę zobaczyć, czy to się da sprzedać, zobaczmy, uwaga, i sprawdzamy. Nie, nie da się, a to, na przykład tą kartkę też się nie da. Ej, co jest? To jest jakiś, nie wiem, rzadki mega przedmiot chyba. Okej, a General Shop możemy sobie zrobić upgrade naszej zbrojki. Kupmy sobie na przykład to, o, to będzie mega epickie. I uwaga, i uwaga, teraz muszę to sprawdzić, jak to się to sprawdzało. Co się klikało, zapomniałem. A dobra, wiem, ekwipunek, o i teraz nam pokazuje zbrojkę. Jeśli wiecie, co to za przedmiot, to napiszcie w komentarzu, bo w sumie to tak wygląda, no nie wiem, ale nie wiem, to jest dziwne mega. Dobra, lecimy dalej. Dobra, bo tu jest wioska zombie, atakujemy. No nie wiem, zaryzykowałbym, dobra. Ryzykujemy, ryzykujemy, ja mam dobrego aima. Na pewno nie misuję, okej, dobra, leży. Okej, a masz, a masz. No a masz, no giń, o nie, o nie, jednak nie ma dobrego aima. Za dużo ich, za dużo, o nie, nie, strzelaj. O, dobra, dobra, trafię, trafię, jest, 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 let's go. Oh, let's go, that class, lecimy. Pyk, pyk, leżysz, dobra. O nie, o nie, ten jest ze zbrojką. Ej, zobaczmy, ile on ma HP w sumie. A, co? Ile on ma HP? Co do sigmy? Ja nie mogę, nie da się go trafić. Co jest? On ma za dużo HP. Nie, nie wierzę w to, nie wierzę w to, nie wierzę. Odsuń ode mnie się, odsuń się. No, wow, on nie ginie. Co jest? O nie, o nie. Nie, no, on nie ginie, co jest? Okej, dobra, leczy się i... Wow, ej, tu w ogóle miasto też zostało zmienione. Dobra, okej, leżysz, mamy... Widzę, mamy teraz wejście do sejfu, zobaczcie. 6, 5, 2, 3, 1, 1, 3. O, co jest? Jezus Maria! Co to z ziomek z dynamitem? Ej, nie, nie gadajcie, czekajcie, on wybuchnie? Ej, w sumie to jest całkiem... O nie, no, chciałem to zobaczyć. Wow! Tu jest z pistoletem! Co jest? Zombie z pistoletem! Nie, nie, no i dobra, zmieniam broń. A, co? Ej, on mnie trafił! Jak? Dobra, zombie z pistoletem jest zbyt OP.